O kurczę, zobacz. <laughs> Mamy trolla przed sobą.
O nie.
Tu jest drugi troll niestety. <laughs> Ja!
Gdzie? Ale już mało mu życia zostało.
No dlatego cały czas uciekam przed nim i go próbuję dopaść.
Trafić go.
No to kontynuujemy budowę domu. Zobaczmy, co to... O kurczę, zobacz. <laughs> Mamy trolla przed sobą.
O nie. Szykujemy strzały.
On tam gdzieś chodzi dookoła kamienia.
A czy on idzie do nas, czy nie?
Nie, wydaje mi się, że on tam sobie zatacza kółko wokół tego. Dwie możliwości. Albo... Bo możemy jeszcze wejść na tratwę i go spróbować ubić z wody, co?
A, mamy tratwę. Ale on do wody też wchodzi.
No tak, ale tak daleko bardzo nie, tak nie podejdzie, bo się utopi. <laughs> To co próbujemy? Tylko wiesz co, musimy się tam skradać, żeby on przypadkiem nas nie zauważył.
Mhm.
Dobra, to chodź powoli. O. I teraz szybko. Gdzie tu jest ta wajcha?
Tam, z drugiej strony. Dasz radę odpłynąć tak od niego na razie.
No postaram się.
Gdzie jest słońce? Czy słońce jest jeszcze wysoko?
Tak, postaram się odpłynąć kawałek. Tak, żebyśmy nie byli przy brzegu. Albo żebyśmy mogli też szybko się od niego oddalić, jakby zaczął iść po wodzie. Dobra.
Tylko że jak ty będziesz sterował, czy ja mam już strzelać do niego, czy jeszcze nie?
Wiesz co, no myślę, że ustawimy się w jakiejś takiej pozycji, żeby jakby co, żebyśmy mogli szybko odpłynąć. Dobra, może jakoś tak. Teraz zrobię stop. I możemy do niego chwilę postrzelać.
Tylko ty bądź gotowy, żeby odpływać. Ja strzelam, a ty odpływaj.
Dobra.
Odpływaj. O, on szybko idzie. Nic nie widzę, zasłoniłeś mi żaglem. Dobra, odpływaj.
No odpływam, odpływam.
Tylko on teraz jest w wodzie, to tak... Dobra, powoli mu spada. Trochę w bok odpływaj, bo za głęboko mu się robi.
Dobra, teraz się zatrzymałem.
Musisz trochę wrócić, żebyśmy na ocean nie wypłynęli.
No właśnie wracam powoli.
Przestrzeliłam go.
Okej, chyba znowu nas goni.
Dobrze, jakbyś wzdłuż brzegu płynął, bo on jest za bardzo zamoczony w wodzie.
Okej, tylko że wiatr jest trochę w niekorzystną stronę.
No w drugą stronę. To w drugą stronę płyń.
Dobra, on teraz powoli idzie. To możesz teraz do niego strzelać. I co, ile mu jeszcze zostało?
No nie, właśnie nie pokazuje mi.
Tak?
On się nie pali, ale gaśnie, bo jest w wodzie za głęboko, no. Daj mu wrócić trochę i w drugą stronę bliżej musi.
No, to ja nawrócę, czekaj.
Musimy mu dać szansę, żeby wrócił do brzegu. Za głęboko jest.
Mhm. Słońce powoli zachodzi.
No właśnie, nie podoba mi się to. A, i jeszcze nic nie zjedliśmy. Tak.
Dobra. Popłynę trochę w jego stronę teraz.
I poczekam, aż on trochę wyjdzie z tej wody. No, trafiłam. Do brzegu bliżej. Jest za głęboko w wodzie. Nic nie daje.
Mhm.
A ty widzisz, żeby mu życie ubywało?
Wiesz co, on musi być chyba bliżej nas, żebyśmy mogli dopiero to zobaczyć.
Bądź gotowy do przejęcia sterów. Bo już jest blisko. I dalej nic nie widzę, odpływaj.
Dobra, odpływam powoli. O, już ma bardzo mało życia, zaraz zginie.
Tylko żeby nas nie walnął.
<laughs> Dobra, zostało mu bardzo mało.
Zginął chyba? Nie, jeszcze już powinien zginąć.
Zostało mu bardzo mało. Ostatnia kreska. Dobra, już po nim.
O.
No i super.
Płyń do niego.
No popłynę do niego, weźmiemy jego te...
I do brzegu.
Weźmiemy jego fanty, a potem wrócimy do domu spać. Mieliśmy fajne zakończenie tego dnia, co?
Nie wiem, czy damy radę te fanty wziąć. Gdzieś tam się utopiły.
No, ta tratwa niezbyt dobrze pływa jeszcze. Fale się robią.
Czujesz chłód. Może wracajmy, co?
No, ale trochę wtedy stracimy tego.
Później te fanty.
No dobra, to chodźmy najpierw do domu.
A ty zjadłeś coś?
Nie, ja w ogóle jestem o pustym żołądku.
No to
<laughs>
się wybraliśmy. O dziczek.
Dobra, już coś zjadłem. Muszę przybić do brzegu. Patrz, to nasz pierwszy troll po dobrych kilku dniach.
No i wiesz, co jest po pierwszym trollu? Mi się to jedno kojarzy.
<laughs> No co?
No jak myślisz? Nie chcę się powtarzać.
Czyżby las się miał poruszać?
No, musimy to ogrodzenie zamknąć. Wstajemy rano i zbieramy dużo drewna i zamykamy ogrodzenie.
No to zapraszam do domu.
Ja ten dach muszę też zamknąć.
Mhm. To jest trochę roboty.
Powoli nam to idzie.
Patrz, jak zamknąłem za sobą drzwi i zostałem po drugiej stronie.
No.
Chodź się szybko naprawić. I do łóżka.
No, co ja robię?
Dobranoc.
Dobranoc. Miałam przez chwilę napisane, że w pobliżu są wrogowie.
No pewnie jakieś szarły są.
To co, pójdziesz donieść drewno, nakosić?
Mhm.
To się może na chwilę rozdzielimy. Ja też pójdę coś nazbierać. Tylko zjedz coś, nie chodź na głodniaka.
A jestem już najedzony, bo przed położeniem się spać zjadłem. Dobra, to idźmy szybko nazbierać jak najwięcej drewna.
Tylko musisz obejść chyba to ogrodzenie. Gdzieś w drzwi nie zrobiłeś nigdzie.
A, masz rację.
Tam jest skoszone drzewo. Ja tam się da podejść?
Myślę, że tak, tylko uważaj na niksy, bo widzę, że są tutaj w tej dolinie.
Tu na dole jest drewno. Ja sobie tutaj skoszę to, co leży.
Dobra, ty pozbieraj, a ja pójdę w drugą stronę też pozbierać, dobra?
No. Gdzie widzisz niksy? Bo ja nie widzę po ciemku. Słyszę ja, nie... Aha, tam.
Mhm. Tu jest drugi troll niestety. <laughs> Ja.
Gdzie?
O ja.
Musimy zamknąć.
Wiesz co, musisz iść szybko do tratwy. Szybko do tratwy.
Ale idzie za tobą?
Tak, goni mnie.
A, ej, to może ja się schowam w domu, a ty do tratwy.
No dobra, no to leć.
Ja zrobię przyczajkę. Może mnie ominie?
Leć, bo on mnie goni.
Bo z dwóch stron byśmy, tylko wzięłam kawałeczek drewna, to sobie schody zrobię. Czekaj, muszę się skradać. Poszedł za tobą?
Tak, idzie za mną. Gdzie jesteś?
Dobra, ja tylko mogę z okna jak coś strzelać. Nie mogę.
Dobra, ja idę szybko na tratwę, żeby odpłynąć.
4. Idź. Ja spróbuję być niezauważona. Weź.
Wiesz co, nie wiem, czy zdążę. Nie zdążę. No, ale muszę uciekać, bo ta tratwa za wolno pływa.
To weź On jest powolny, to może biegaj.
Tak, żeby go... Bo ja przez okienko tylko mogę z tego domu.
Dobra, ja będę dookoła biegał.
Biegaj dookoła domu, a ja jestem tu <laughs> przyczajona, bo nawet drabiny sobie nie mogę zrobić.
Wow! No.
Nie mam z czego. Albo wiesz co? Może coś zburzę i będę miała drewno.
No nie, no trzeba go ubić. Myślę, że damy radę.
Chciałam sobie drabinę zbudować chociaż.
Ale on szybki jest, zwłaszcza z górki. Jeszcze mnie tutaj atakują te. Jakieś szarły.
Czekaj, ja próbuję na...
Dobra.
Czekaj, się skradam. Skradam się, nie mogę się skraść. O, właśnie mnie walnął, czekaj, nie mogę się ruszać. Nie, to nic nie daje, że się będę skradać? Czemu nie mogę?
Nie, no co tyż. <laughs> On się widzi, to jest troll. To nie zwierzę.
Dobra, poszedł za tobą na razie.
Tak.
Ja chciałam się ustawić. O nie, rozwalił mi tu.
Na razie zostaw dom, trzeba się go pozbyć. Potem będziemy odbudowywać wszystko. Włączyłem moc Aethyra. Udało mi się uniknąć jego ciosu.
No właśnie, czemu żeśmy... To ja też mam biegać dookoła?
No, używając tej mocy wolniej spada, prawda? Ale on szybki jest ten troll. W ogóle on to jest jakiś chyba wysokopoziomowy, bo on strasznie szybko za mną idzie.
Nie wiem, czy on mnie widzi.
O, chyba to jest gdzieś jest koło ciebie.
Ja się <laughs> nie wiem, co mam zrobić, bo się boję. Jestem w panice i nie wiem, ja w ogóle nawet nie mam ognistych strzał już.
Już go od ciebie odciągam.
Nie mam nawet czym strzelać.
Bo on gdzieś mi znikł. A tutaj jest, dobra. No, gdzie on się schował?
Poszedł za dom. O nie, jeszcze deszcz pada.
Patrz, chyba ucieka.
Poszedł sobie? A czemu? Nie, wraca.
Trzeba go podpalić, tylko zaraz mi się skończą ogniste strzały.
Ja nie mam już czym podpalić, wiesz?
Dobra, poszedł na górę tam, widzisz?
No. Bo deszcz pada, może on deszczu nie lubi.
Ale nam się pogoda dzisiaj zrobiła paskudna. Nie dość, że troll jeden.
Dom nam się rozwali od tego.
Trochę nie do końca.
Ja mam... Nie mam już strzał. Świetnie. Czekaj. Nie, mam jeszcze jakieś zwykłe, drewniane.
No, jakaś masakra. A miało być tak pięknie.
Tak trochę nie do końca żeśmy...
Mieliśmy skończyć. Zaraz mi się chałupa rozwali od tego deszczu jeszcze.
Dobra, on poszedł sobie.
On biega za tobą, czy gdzie ty jesteś?
Nie, on poszedł teraz z tyłu domu. Może nie strzelaj do niego już, co?
Trafiłam go.
No dobra, już go trafiłaś.
Trudno, najwyżej mnie zabije. O nie, tu się nie da. Ja się przyczajam i on mnie nie widzi wtedy, wiesz? Taką mam nadzieję. Połowę ma życia.
No.
Ale bardzo powoli mu to spada. Jesteś najedzony. A tą moc włączyłeś?
Tak.
Ja w dach trafiłam. Biegnij tam jak możesz z przodu bardziej, od tej wody.
Czekaj, bo teraz rozwala, widzę, płot. Trudno.
Gdzie jesteś, dziadzie? Strzelaj mu w plecy z daleka.
Wszystko odbudujemy.
Ja strzelam drewnianymi strzałami, bo innych nie mam.
No ja też, bo nie mam innych.
Kurczę. Kurczaczki.
Nie wiem, czy mi się zaraz nie skończą te strzały w ogóle.
Gdzie on jest? Tu jest. Ja mam 46.
No i mogę w niego trafić.
Ja właśnie też to nie bardzo.
Dobra.
Przyszedł na teren domu. Weź go wyprowadź za ogrodzenie. Nie, będzie nam niszczył dom. Już mam mniej niż pół.
No wiem, wiem. Jeszcze chwilę.
Dziad jeden. Spadaj.
Muszę uważać, żeby nie tego.
Ty tam biegasz koło niego? A może dzidą go dźgnij?
Tak. No co ty, ja się do niego zbliżę, on mnie raz machnie i będzie po mnie.
Aha. <laughs>
To nie ma co, trzeba w niego strzelać z tymi strzałami.
A jakby nas zabił, to jak się obudzimy, to znowu będzie nad nami?
No wiesz co, nie chcę się przekonać.
A już mało mu życia zostało.
No dlatego cały czas uciekam przed nim i go próbuję dopaść.
Trafić go.
Widzę, że tam rozwala dom, ale no trudno.
Tak, zaraz do mnie wejdzie. Uciekam chyba stąd.
Dobra, teraz go wykończę. Już mu zostało mało.
Uciekam.
Czekaj, bo mi się skończył. Skończył mi się pasek wytrzymałości.
Padł!
Padł, dobrze, padł. Good.
Chodź, weźmiemy, co tam możemy wziąć.
Szczęście w nieszczęściu.
I oby więcej nie było teraz troli. Bo już dwa trolle w jednym odcinku.
Wszystko wziąłam? Czy coś jeszcze? Nie, bo wszystko, nie wiem, nic tu nie widzę.
Tutaj są jakieś kamienie, ale ich nie potrzebujemy.
Matko, ale nam popsuł. Mamy teraz robotę.
Dobra, masz jakieś drewno?
Wiesz co, ogrodźmy. Musimy najpierw ogrodzić chyba ten teren.
To dobra, to chodźmy, trzeba pozbierać gdzieś drewno, prawda? Tu jest jakieś drewno, weź się pozbieraj z tych wszystkich, a ja idę tam.
Bo teraz i tak deszcz nam psuje wszystko. Nawet łóżko twoje rozwalone jest.
Trudno, musimy jakoś poradzić. Ja idę szybko pozbierać drewno, a ty zbieraj koło domu, dobra?
Ja bym już tu zaczęła ten. A warsztat nam chyba rozwalił. Czekaj, muszę warsztat postawić. Co tam słyszę? Jakieś...
Ja jeszcze walczę z szarłami niestety. Ale chyba przestało padać.
Czekaj, muszę zobaczyć, co ja mam. Dobra, ja tą palistradę. Szybko.
Niestety, ale atakuje mnie dwugwiazdkowy ten szarzeł. Muszę trochę z nimi powalczyć. Muszę sobie wziąć widę. Może coś przebiec. Dobra. Dobra, muszę uciekać teraz znowu. Czekaj. Musisz mi chyba pomóc, wiesz?
Chodź tu!
Aaa!
Ja mu postawię... Ogrodzenie mu postawię! Nie, uciekam! Uciekam! <laughs> Czekaj, bo ja...
Dobra, on idzie póki co za mną.
Zaraz ci pomogę, tylko muszę włączyć sobie broń. 4.
Trzeba się najpierw pozbyć tak jednego, żeby nie walczyć z dwoma naraz.
To strzelam do tego i uciekam.
No, dobra, oni teraz cię gonią, widzę, to ja też...
To pomocy. <laughs> Rzuca we mnie. A można włączyć... Nie skradaj się, tylko biegnij.
Czekaj może.
Można... Czekaj, bo ja nie tu, gdzie trzeba pobiegłam.
Dobra, już jednego zabiłem i teraz drugi. Jest, ubite dwa.
No.
<laughs> Gorzej się dzisiaj nie mogło wydarzyć.
Kurde, co to jest? Rybę mi tu wyrzuciło. O konia z
Dziękujemy bardzo za każdą minutę oglądania naszych filmów.
Prosimy o lajka pod tym filmem oraz subskrybowanie naszego kanału.
Przez zaznaczenie dzwoneczka nie ominie Was żaden nowy film.
Wasza aktywność i wsparcie motywuje nas do tworzenia kolejnych filmów.
Jeśli podoba Ci się to, co robimy, to możesz postawić nam kawę.
Klikając w link pod filmem do platformy Buy Coffee.
Dziękujemy!
Dziękujemy!
Tu są drzwi.
A pamiętasz, jakim przyciskiem jest automatyczne zbieranie?
Automatyczne V? Czekaj, ja sprawdzam ogrodzenie, czy gdzieś jest rozwalone.
Dobra, bo... O, dobra, teraz chyba się zbiera już.
Ja szybko tutaj próbuję to zamknąć. W razie czego, żeby...
Dobra, ja idę jeszcze zbierać to drewno, żeby coś było. Tu jest trochę drewna. Dobra, zbiera się.
Ktoś we mnie rzuca! Ła! Muszę przełączyć broń. 2, 3.
Już do ciebie idę. Już cię idę ratować.
Chodź.
A, to jest ten... Spoko.
Musisz mnie osłaniać, bo ja mam dużo drewna, zamknę tą palistradę.
Dobrze, dobrze. Okej.
Tak, może ryby tu jakieś leżą wyrzucone.
No to buduj. Mogę ci trochę podrzucić jeszcze drewna. Chcesz? Czekaj. Łap.
Czegoś brakuje, warsztatu mi brakuje.
Tu ci rzuciłem. Wziąłeś? Wziąłeś, dobra.
Czekaj, bo się zaklinowałam. Matko, ja nie umiem tak w nerwach pracować. Warsztat tu jakiś muszę postawić.
To ty buduj, a ja obserwuję okolice.
Obserwuj, czy nic nie idzie. Bo tylko nam zostało z przodu tą palistradę zrobić.
No. Chyba na przyszłość trzeba zaczynać jednak od tej palistrady.
No ale wiesz, to nie wiedzieliśmy, jaki ten dom będzie.
No dobra, ale zobacz, przez 2 czy 3 dni w ogóle nie było trolla, nic nas takiego nie atakowało.
Chodź tu do środka. Ja bym na razie po małej linii oporu zrobiła tą palistradę. Już tu skręcę. Później będziemy sobie powiększać, nie?
No. Tak, tak, żebyśmy byli po prostu osłonięci.
Czekaj, bo tu ryba jest. Weź tą rybę. O, wzięłam chyba.
Tu jest ryba.
Co tam tak ryby wypadają?
Nowy przedmiot, trolleszcz.
Drewno mi się skończyło? Masz drewno?
No ja już ci oddałem to, co miałem. To idę jeszcze pościnać, no.
Nie pościnać. Trzeba coś wziąć z domu. Później się dorobi. Te podpory wezmę.
Tylko żeby się nie zniszczyło.
Trudno.
Nic.
Dziwne tyle. Tam ryba znowu fika na brzegu.
Mhm.
No czemu? Brakuje. A 4 potrzebuję.
Tutaj jestem jeszcze blisko domu, pójdę tylko odzyskać te ścięte już drzewa.
Dobra, ja sobie na razie tu z boków pozabieram.
Mhm. No tu jest dużo tego, tylko trzeba to pozbierać to takie leżące.
A tu szarły przyszły do mnie jakieś.
Znowu?
Tak. Pomóż mi, bo ja mam budowę włączoną. Nie możesz tak mnie zostawić.
Idę.
Parzeł. Dwa naraz przyszły.
Idę, pędzę.
Rzucają we mnie kamieniami.
Pędzę.
Dobra.
A jak one tu weszły? Chyba... A, bo tu jest jeszcze otwarte.
Bo nie zamknęłam, bo nie mam jak zamknąć tego.
Dobra.
Dobra, poradziłam sobie. Musisz tu pilnować tego wejścia.
Czekaj, dam ci drewno, stój.
No.
Masz.
Dobra, i tu widzę, że jeszcze leży drewno jakieś. Dobra, idę zamykać to. Nieoczekiwany zwrot akcji.
Mówię, że nigdy byśmy tego się nie spodziewali w jakiejś sytuacji. I weź tu, człowieku, mnie jakiś plan na dzień.
No, czekaj, bo jakieś... Nie mogę, guziki nie te wciskam, co trzeba. Idziesz tu do mnie, do środka?
Idę.
I to będziemy musieli...
No.
A, brakuje mi, żeby to zamknąć.
No to muszę znowu iść po drewno.
Co mam rozwalić? Ja coś rozwalę chyba. Te ścianki.
Przestało w końcu padać.
Ścianki se porozwalam.
No, porozwalaj na razie.
Trudno, i tak ten dom jest do naprawy.
Tylko żeby nie runął dom.
Czekaj, bo jakoś mam za wysoko. Chciałam dodać furtkę też, nie? O, brakuje mi jeszcze.
Mhm.
Nie, bo ja te tylko takie zasłonki ściągam na dole. Musimy to zamknąć, żeby mieć teren bezpieczny. O, tu jeszcze jest jakaś. Jest, wzięłam. Gdzie ty znowu poszedłeś? No, jak ty mnie osłaniasz? Chodź tu.
Jestem już, jestem, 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 jestem.
Gdzie łazisz?
Uparte te szarły.
Chcę to zamknąć w końcu.
Dobra.
Przynajmniej mamy żywicę na ten. Mogę? No nie, szybko drzwi. Broń mnie, bo drzwi szukam. I do tyłu się cofnij.
Ja go ubiję.
Cofnij się.
No, już.
O. Czegoś brakuje. Nie no, na drzwi potrzebuję 12 drewna. Daj mi coś.
Czekaj, już ci daję. Mam tylko dwa. Proszę.
Daj, może mi kilka brakuje.
No, dałem.
Nie.
I co, jeszcze mało?
Mało. Dobra, chodźmy. Znaczy pilnuj wejścia. Stój tam i pilnuj.
Pilnuję.
Ja muszę trochę domu popsuć, żeby to szybciej poszło.
Pilnuję.
Jeszcze mi pokazuje, że brakuje.
Są jakieś krzaki?
Trudno, trochę porozwalam tą chatę trochę, sorry. O, mam.
Okej, ja też mam trochę.
Na razie jest tak byle jak, ale jest.
Są drzwi? Dobra, <laughs> byle jak.
Sprawdź teraz, idź w jedną stronę, ja w drugą, czy jest zamknięty teren.
No. Tylko pytanie, czy tutaj nie jest trochę no, za nisko. Ale chyba nie przejdą same.
Nie, przejść nie przejdą. Przecież my skakaliśmy przez płot i nie przechodziło. Dobra.
Tutaj jest tak dziwnie, ale nie, dobra, spoko, też nie przejdą.
Kamienie zbieram.
Wow. No dobra, to co?
A co tak się zatrzęsło?
To teraz nie zrobimy nic innego, trzeba po prostu pójść po drewno.
Potrzebujemy się... Wiesz, jak możemy drewno szybko zdobyć?
Jak?
Właśnie wpadłam na ten pomysł. Tamten dom, co mieliśmy w pobliżu, taki znaleziony, to go szybko sobie rozwalić, to dużo drewna będzie.
Chodź go rozwalić szybko. Dobra, chodź póki nie pada, póki dzień.
No.
Tak?
Czekaj, jakąś broń. Zjadłeś? Czekaj, bo ja nie zjadłam.
Ja jestem najedzony.
Dobra, idę.
Tak? To chodź.
To tam szybko sobie weźmiemy tego drewna. Poza tym przydałoby się do poprzedniego domu wrócić po jakieś pióra, po jakieś takie rzeczy, do strzały porobić. Bo nam brakuje. Tutaj jeszcze nie mamy skrzyni, nie?
No. Dobra, rozwalamy, tak? 3.
No.
Lecimy stąd szybko.
Tylko warsztatu nie rozwal. A, żebym ja nie rozwaliła. Uważaj, bo tu warsztat w środku. To jest demolka. To łóżko też.
No, wszystko poza warsztatem, tak?
No. Czy warsztat na końcu można?
Dobra, ściemnia się, idziemy spać.
Wszystko? To szybko. A ty nie masz łóżka, chciałam ci powiedzieć. Twoje łóżko zostało.
To świetnie.
To chodź szybko.
<laughs>
Wracamy.
No, pędzimy. Do naszego domu.
Ciekawe, czy jak te trole tu zabiliśmy.
No.
Gdzie to było to wejście? To czy one znowu wrócą, czy już nie wrócą?
Ale to co, czy się tutaj znowu tego respawnują? Trudno powiedzieć.
Wchodzisz za mną?
Trudno powiedzieć, wchodzę za tobą, no.
Zamykaj. Chodźmy, bo jeszcze trzeba odbudować. <laughs> Tu jest dziura. Nie, tak było pięknie.
Okej, podpowiedzcie nam, czy jak to jest z tymi trollami, czy one się respawnują w tym samym miejscu, gdzie się pojawiły? Czy jest taka szansa, że po prostu za parę dni tutaj znowu się znajdą jakieś dwa trolle i będą nas tutaj nękać?
Dobra.
A póki co idziemy spać.
No właśnie.
No.
Przypisz się i śpimy.